Siema, tutaj FC Banger, ja jestem Dawid, ze mną jest Piotrek, a za kamerą jest Szymon. I dzisiaj będziemy grać w Króla Karnych, już piątego na tym kanale. No i zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, no i przechodzimy do odcinka.
No i co? Próbuję. Strzelaj mocno, bo jak zajebę to. Weź to broń, kurwa. Gej. O, gratulacje, kurwa!
A jednak gratulacje. Jest ile? Do ilu gramy?
Ja się akurat będę.
Trafił, ładny.
Ja pierdolę, jestem gejem. Jest! Rzuca czapą debil.
Ale gramy dalej!
No wiem o tym.
Leci.
3 minuty. Bramkarz, bramkarz, jak się czujesz?
Jak się czuję? Czuję się jak Sigma. Sigma.
Nie wiem, czy to wstawię, nie wiem, czy to wstawię.
Nie wstawisz tego.
Piąta runda, tak? No tak, taki banger, że tam światło rozjeb. <laughs> Czekaj, pokażę widzom, co zrobiłaś.
O no.
Nie fajnie trochę, ale...
Co? Oj, gol.
Dobra, ładnie.
Ładuję petę!
I obroni.
No, możliwe będzie. Nie, ty kurwo geju!
Brawo, zajebiście panowie, kładę wam tu telefonik.
No ale...
Papa.
Koniec, Dawid wygrał.
4-1.
Do jaja z każdym praktycznie. Nie licząc tego, że ja jeden raz wygrałem, to do jaja z każdym. I co, no to co? Gratuluję zwycięzców i pierdolcie się, <laughs> żartuję się. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku.
I Szymek musi jechać do domu.
No i co, Szymek musi jechać, bo zaraz
Wygrałbym to, ale
I Szymek lecimy po 250 subskrypcji.
Nie wiem, co teraz gramy chyba. Właśnie, lecimy!
Po 3000, super. Nie.